On spędził 24 lata w więzieniu, nie kilka dni lub miesięcy, 24 długie lata. 8760 dni, budząc się w zimnej celi, otoczony betonem i stalą. Wyobraź sobie dźwiganie ciężaru zbrodni, które popełniłeś. Ciężaru winy. Ciężaru serca, które z czasem stało się tak twarde jak mury, które cię otaczają. Bez nadziei, bez wiary, bez przekonania, że istnieje przebaczenie dla kogoś takiego jak ty. Teraz wyobraź sobie, że w środku tej całkowitej ciemności, w pozornie zwykły dzień, jedno zdanie zmienia wszystko. Trzy proste słowa, które przebijają lata bólu i urazy jak promień światła. Jezus Cię kocha. To jest prawdziwa historia Piotra Geparda Stępniaka. Człowieka, który przeszedł od najbardziej brutalnych zbrodni do najgłębszego żalu. Człowieka, który dziś porusza tłumy swoją przemianą, którą wielu uznałoby za niemożliwą. A co, jeśli powiedziałbym ci, że Bóg potrafi dotrzeć do każdego bez względu na to, jak daleko dana osoba myśli, że się znajduje? Dziś usłyszysz świadectwo wiary i odkupienia, które udowodni, że nigdy, absolutnie nigdy nie jest za późno, aby zacząć od nowa. Warszawa, Polska, koniec lat 70. Dzieciństwo, którego niewielu by pragnęło. Mały Piotr dorastał na najbardziej niebezpiecznych ulicach miasta, gdzie prawo ustalali najsilniejsi. Dzielnica, w której marzenia umierały tak szybko, jak się rodziły. Mój ojciec dużo pił, powiedziałby Piotr wiele lat później. Uczył mnie, że na świecie przetrwa tylko ten, kto uderzy pierwszy. Kiedy miałem 9 lat, dał mi pierwszego papierosa i powiedział: musisz nauczyć się być mężczyzną. W domu nie było miejsca na okazywanie słabości. Nie było przestrzeni na rozmowę o Bogu czy wierze. Jedyną religią, jaką Piotr znał, była religia przetrwania. I nauczył się jej szybko. W wieku 12 lat już przewodził małej grupie chłopców dokonujących drobnych kradzieży. W wieku 15 lat uczestniczył w swoim pierwszym napadzie z bronią. W wieku 17 lat był już znany w półświatku jako Gepard, ze względu na swoją szybkość w uciekaniu przed policją. Czujesz adrenalinę, opisywałby lata później. Czujesz się niezwyciężony, jakby nic nie mogło cię powstrzymać. Prawo? Policja? Bóg? Wszystko wydawało się tak odległe, tak nieistotne dla mnie. Na początku lat 80. Piotr był już znanym przestępcą. Kradzieże, wymuszenia, pobicia, jego kartoteka rosła tak samo, jak jego reputacja na ulicach. Dla niego to była władza, to był szacunek, to było jedyne życie, jakie znał. Ale nieuniknione się stało. Pewnej mroźnej zimowej nocy, po napadzie, podczas którego jedna osoba została ciężko ranna, Piotr został w końcu schwytany. Kiedy te drzwi po raz pierwszy zamknęły się za mną, wspominał, coś we mnie powiedziało: To teraz twoje miejsce. Już nigdy stąd nie wyjdziesz. Piotr nie wiedział, że to pierwsze uwięzienie będzie dopiero początkiem długiej drogi przez najciemniejsze korytarze polskiego systemu więziennego. Między złamanymi warunkowymi zwolnieniami a nowymi przestępstwami spędził w kolejnych latach łącznie 24 lata za kratami. Prawie ćwierć wieku. Więzienie nie zmieniło Piotra na lepsze. Wręcz przeciwnie, tam stał się jeszcze twardszy, jeszcze bardziej zimny. Nieliczne emocje, jakie jeszcze zostały w jego sercu, zostały zduszone przez gniew, przez urazę. W więzieniu uczysz się, żeby nikomu nie ufać, mówił. Budujesz mury tak wysokie wokół siebie, że nikt nie jest w stanie się przez nie wspiąć. Nawet Bóg. I tak mijały lata. Jeden po drugim. Monotonne, puste, bez celu. Dla Piotra Bóg był jedynie wynalazkiem dla słabych. Kulą dla tych, którzy nie mieli siły stawić czoła twardej rzeczywistości życia. Kiedy do Piotra podchodzili kapelani więzienni, odwracał się plecami. Kiedy słyszał innych więźniów modlących się w swoich celach, śmiał się. Zwykłem mówić, jeśli ten wasz Bóg jest taki potężny, to dlaczego was stąd nie wyciągnie? Wspominał Piotr. Śmiałem się z nich. W głębi duszy drwiłem, bo nie mogłem zrozumieć, jak ktoś może wierzyć w obliczu tylego cierpienia. I wtedy nadeszła noc, która wszystko zmieniła. Był rok 2003. Piotr spędzał 18. rok swojej całkowitej kary. Przeszedł już przez 5 różnych więzień, poznał setki przestępców, brał udział w bójkach, buntach i spędził długie okresy w izolacji. Jego serce było twarde jak kamienie na więziennym dziedzińcu. Jego dusza była niezdobytym bastionem. Tego konkretnego wieczoru Piotr miał nowego współwięźnia w celi. Był to cichy mężczyzna o delikatnym wyglądzie, który zawsze nosił przy sobie małą, zniszczoną Biblię. Piotr go zignorował, jak robił to ze wszystkimi nowymi. Położył się na swoim łóżku, wpatrując się w szary sufit, licząc w myślach dni, które jeszcze pozostały do końca wyroku. 6 lat. 2190 dni. Ciszę celi przerwał łagodny głos nowego współwięźnia. Słyszałeś kiedyś o Jezusie? Piotr odwrócił twarz do ściany, zirytowany. Zamknij się i daj mi spokój. Ale mężczyzna mówił dalej, jego głos spokojny i nieustraszony. Wiesz, nieważne co zrobiłeś, nieważne jak długo tu jesteś, Jezus cię kocha. Piotr zerwał się na równe nogi, zaciskając pięści, gotowy uciszyć tego człowieka raz na zawsze.
Co powiedziałeś? Mężczyzna, nie okazując strachu, powtórzył. Jezus cię kocha. Jezus cię kocha, Piotrze. W tym momencie wydarzyło się coś dziwnego. Słowa, tak proste, tak bezpośrednie, uderzyły Piotra w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczył. To było tak, jakby drobna szczelina pojawiła się w murze, który chronił jego serce. Śmiałem się, opowiadał Piotr lata później. Śmiałem się głośno, z szyderstwem. Powiedziałem mu, że Jezus, jeśli w ogóle istnieje, nigdy nie pokocha kogoś takiego jak ja. Że zrobiłem rzeczy, których nawet Bóg nie mógłby wybaczyć. Ale współwięzień tylko się uśmiechnął, otworzył swój zużyty egzemplarz Biblii i zaczął czytać cicho. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Piotr wrócił na swoją pryczę, udając obojętność. Ale te słowa, Jezus cię kocha, wciąż odbijały się echem w jego umyśle przez resztę nocy. I przez kolejną noc, i jeszcze następną. Nie mógł spać. Zaczął miewać koszmary o wszystkich ludziach, których skrzywdził w swoim życiu. Twarze, o których dawno zapomniał, wracały, by go dręczyć. Jak gdyby nagle, po 18 latach w więzieniu, zaczął do mnie docierać rzeczywisty ciężar moich czynów, mówił. Jakby ktoś zdjął mi opaskę z oczu. Minął tydzień. Piotr unikał rozmów ze współwięźniem, ale obserwował go w milczeniu. Obserwował, jak ten modlił się każdego ranka i wieczora. Jak czytał swoją Biblię z oddaniem, którego Piotr nigdy wcześniej nie widział. Pewnej szczególnie trudnej nocy, po kolejnym koszmarze, Piotr w końcu przerwał swoje milczenie. Dlaczego tu jesteś? Co zrobiłeś? Mężczyzna podniósł wzrok znad swojej Biblii i odpowiedział z prostotą: kradłem, żeby utrzymać swój nałóg narkotykowy. Zrobiłem straszne rzeczy, Piotrze. Rzeczy, których bardzo żałuję. Ale odkryłem, że Bóg nie patrzy tylko na to, co zrobiliśmy. On widzi, kim możemy się stać. Ta odpowiedź uderzyła Piotra jak cios w brzuch. Po raz pierwszy od dziesięcioleci poczuł, jak coś w nim pęka. To nie była złość. To nie była uraza. To było coś innego. Coś, co później rozpoznał jako początek swojego żalu. W kolejnych dniach Piotr zaczął zadawać pytania. Pytania, jakich nigdy wcześniej sobie nie zadawał. Jak Bóg mógłby przebaczyć grzechy, które popełnił? Jak mogłoby być odkupienie dla kogoś takiego jak on? Myślisz, że mogę się jeszcze zmienić? Zapytał któregoś wieczoru. Jego głos ledwie słyszalny. To nie to, co ja myślę, jest ważne, odpowiedział współwięzień.
Ważne jest to, co wie Bóg, a On wie, że możesz. Te słowa zaczęły działać w Piotrze jak woda niszcząca skałę. Powoli, wytrwale, tworząc szczeliny tam, gdzie wcześniej była tylko twardość. Była burzowa noc. Deszcz z impetem uderzał w więzienne okna, a grzmoty niosły się korytarzami niczym odległe krzyki. Piotr był sam w celi. Jego współwięzień został tego ranka przeniesiony, zostawiając po sobie jedynie jeden prezent – swoją starą, zużytą Biblię. Gdy będziesz gotowy, powiedział na pożegnanie, zacznij od Ewangelii Jana. Teraz, siedząc w ciszy celi, rozświetlony jedynie sporadycznymi błyskami, Piotr trzymał tę małą książkę w zniszczonych dłoniach. 20 lat więzienia, a nigdy wcześniej nie dotknął Biblii z zamiarem jej przeczytania. Drżącymi palcami otworzył Ewangelię Jana i zaczął czytać. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Słowa zdawały się wyskakiwać ze stron prosto do jego serca. Czytał dalej, sprzewracając karty z głodem, którego nigdy wcześniej nie znał. Głodem czegoś, czego nie wiedział, że potrzebuje. I wtedy dotarł do 8 rozdziału, 11 wersetu. Historia o kobiecie oskarżonej o cudzołóstwo, którą chciano ukamienować. Nikt cię nie potępił? Zapytał Jezus. Nikt, Panie. Odpowiedziała. Wtedy Jezus powiedział: I ja cię nie potępiam. Idź i od tej chwili już nie grzesz. Zaczęło dziać się coś dziwnego. Łzy. Łzy, których nie wylewał od czasu, gdy był chłopcem, zaczęły spływać po jego stwardniałej twarzy. Łzy niosące ze sobą dekady bólu, winy i zmarnowanego życia. To było tak, jakby ktoś otworzył tamę wewnątrz mnie, opowiadał później. Nie mogłem przestać płakać. A co najdziwniejsze, nie czułem się słaby. Po raz pierwszy płacz wydawał się czynem siły, a nie słabości. Wśród łez Piotr upadł na kolana. Po raz pierwszy w życiu uklęknął nie z przymusu, nie ze strachu, ale z uczucia, którego nie potrafił nazwać. Boże, wyszeptał w ciszy celi, jeśli jesteś prawdziwy, jeśli to prawda, że możesz mnie kochać mimo wszystkiego, co zrobiłem, pomóż mi. Wybacz. Nie wiem, jak się modlić, nie wiem, co powiedzieć, ale nie chcę już być tym, kim byłem. W tym momencie, w tej zimnej celi, wydarzyło się coś, czego Piotr nigdy nie był w stanie w pełni opisać słowami. Pojawiło się uczucie ciepła, spokoju, miłości tak ogromnej, że wydawało się, iż nie mieści się w jego piersi. To było tak, jakby ktoś zapalił we mnie światło. Opisał, jakbym po raz pierwszy mógł widzieć wyraźnie. Widzieć, kim byłem, kim się stałem, a co ważniejsze, kim mogę się stać.
Przez wiele godzin Piotr klęczał, naprzemiennie płacząc i odczuwając spokój, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczył. Kiedy słońce wzeszło, oświetlając celę przez kraty okna, był już innym człowiekiem. W kolejnych dniach zaczęto zauważać w więzieniu zmiany. Budzący postrach Gepard, który zawsze chodził z zaciśniętymi pięściami i groźnym spojrzeniem, teraz przechadzał się po korytarzach z Biblią w rękach. Inni więźniowie drwili. Strażnicy podejrzewali podstęp. Sądziło się, że to tylko kolejna strategia, by uzyskać korzyści lub skrócenie wyroku. Słyszałem śmiechy, żarty, opowiadał Piotr. Słyszałem, jak mówili, patrzcie, Gepard świętym został. Ale po raz pierwszy w życiu nie obchodziło mnie, co myślą inni. Znalazłem coś większego. Piotr zaczął uczęszczać na nabożeństwa w więzieniu. Szukał wskazówek u kapelana. Spędzał godziny na studiowaniu Biblii, próbując nadrobić dekady duchowego oddalenia. To było jak nauka chodzenia na nowo, opisał, a może raczej nauka ponownego bycia człowiekiem. Wielu nie wierzyło w jego przemianę. Niektórzy nawet zakładali się, jak długo potrwa ta faza. Ale tygodnie zmieniały się w miesiące, a miesiące w lata. A zmiana w Piotrze tylko się pogłębiała. Zaczął prosić o przebaczenie tych, których skrzywdził. Pisał listy do ofiar swoich przestępstw, biorąc na siebie odpowiedzialność, wyrażając szczery żal. Na wiele z tych listów nigdy nie otrzymał odpowiedzi. Ale dla Piotra ważny był sam proces uznania krzywd, które wyrządził. Każdy list był jak wyrwanie części mnie samego, mówił. Bolesne, ale konieczne. Wiedziałem, że przebaczenie tych ludzi nie jest czymś, czego mogę oczekiwać. Ale musiałem im powiedzieć, że zdaję sobie sprawę, jak bardzo ich zraniłem. I wtedy, po 6 latach od swojego nawrócenia, nadszedł dzień, na który Piotr czekał tak długo – jego uwolnienie. Po 24 latach spędzonych w systemie więziennym, w końcu przekroczył te bramy jako wolny człowiek. Ale inaczej niż sobie wyobrażał przez te wszystkie lata, wolność nie była już dla niego kwestią wyrównania rachunków czy nadrabiania straconego czasu. Chodziło o coś znacznie większego. Warszawa, 2009 rok. Te same dzielnice, w których Piotr dorastał, te same ulice, gdzie popełniał swoje przestępstwa. Ale teraz chodził po nich z zupełnie innym zamiarem. Przystosowanie się do życia poza kratami nie było łatwe. Świat zmienił się bardzo w ciągu 24 lat. Technologia, zwyczaje, nawet język wydawały się inne.
Niekiedy Piotr czuł się jak obcy we własnej ojczyźnie. Pierwsze miesiące były bardzo trudne, opowiadał. Bywały chwile, gdy myślałem, że powrót do więzienia byłby łatwiejszy. Tam przynajmniej wiedziałem, jak działa system. Ale nie poddał się. Znajdując wsparcie w niewielkim lokalnym kościele, trafił na pastora, który zamiast oceniać jego przeszłość, dostrzegł w nim coś, czego niewielu potrafiłoby zobaczyć. Potencjał. Ten pastor powiedział mi coś, czego nigdy nie zapomnę, wspominał Piotr. Powiedział: Bóg nie uwolnił cię tylko z więzienia. Uwolnił cię dla pewnego celu. To w tym kościele Piotr po raz pierwszy zaczął dzielić się swoją historią. Na początku z małymi grupkami, potem przed większymi kongregacjami. Jego szczera, bez ozdobników opowieść poruszała ludzi w wyjątkowy sposób. Nie jestem świętym, mawiał podczas swoich świadectw. Jestem grzesznikiem, który znalazł łaskę większą niż wszystkie swoje grzechy. I jeśli Bóg mógł dotrzeć do mnie, człowieka, który spędził 24 lata w więzieniu, który zranił tyle osób, który żył bez nadziei, to znaczy, że może dotrzeć do każdego. Wiadomość o byłym przestępcy, który teraz głosił Ewangelię, zaczęła się rozchodzić. Kościoły w innych miastach zapraszały go. Chrześcijańskie programy radiowe chciały z nim przeprowadzać wywiady. Jego historia szczególnie rezonowała z młodzieżą zagrożoną, byłymi więźniami i ludźmi, którzy czuli się poza zasięgiem odkupienia. W 2012 roku Piotr założył organizację NowaDroga, dedykowaną pomocy byłym więźniom w reintegracji ze społeczeństwem i niesieniu przesłania nadziei do zakładów karnych. Powrócił do tych samych instytucji, w których odbywał karę, lecz teraz jako posłaniec przemiany. Wejście do tych więzień ponownie, z własnej woli, było jedną z najtrudniejszych rzeczy, jakie kiedykolwiek zrobiłem, wyznałby. Każdy korytarz, każdy dźwięk zamykających się krat przywoływały bolesne wspomnienia. Ale wiedziałem, że muszę tam być, ponieważ nikt lepiej niż ja nie mógł zrozumieć, przez co ci ludzie przechodzili. W więzieniach Piotr nie spotkał się wyłącznie z oporem. Zdobył także szacunek. Więźniowie wiedzieli, kim był, znali jego dawną reputację. Kiedy mówił o transformacji, o skrusze, o nowym życiu, słuchali. Powiedzieli, że to nie były puste słowa. To było świadectwo kogoś, kto dokładnie wiedział, jak to jest być na ich miejscu. Pewnego dnia jeden z więźniów zapytał mnie: jak możesz patrzeć w lustro po tym wszystkim, co zrobiłeś? Opowiadał Piotr. Odpowiedziałem, bo kiedy Bóg na mnie patrzy, nie widzi już moich zbrodni, widzi swojego syna. I uczę się patrzeć na siebie jego oczami.
Na przestrzeni lat NowaDroga rozwinęła się, oferując programy mentorskie, domy wsparcia dla byłych więźniów oraz projekty edukacyjne w szkołach. Piotr przemierzył Polskę wzdłuż i wszerz, przemawiając w kościołach, szkołach, ośrodkach społecznych i oczywiście zakładach karnych. Szacuje się, że do dziś ponad 300 więźniów przeszło głęboką przemianę po wysłuchaniu świadectwa Piotra. Mężczyzn, którzy podobnie jak on kiedyś, żyli bez nadziei, wierząc, że na zmiany jest już za późno. Kiedy na mnie patrzą, gdy słyszą moją historię, coś się w nich zmienia, tłumaczył Piotr. Jakby myśleli, skoro jemu się udało, może i ja dam radę. Ale droga Piotra nie była wolna od trudności. Byli tacy, którzy kwestionowali jego szczerość. Byli też tacy, którzy nie wierzyli, że człowiek z jego przeszłością naprawdę może się zmienić. Były też chwile osobistych wątpliwości, kiedy ciężar przeszłości zdawał się wciągać go z powrotem. Są dni, kiedy przeszłość puka do drzwi, przyznał Piotr w jednym z wywiadów. Dni, kiedy ciężar winy jest niemal nie do zniesienia, ale wtedy przypominam sobie, moje odkupienie nie zależy od tego, jak się czuję danego dnia. Zależy od niezmiennej prawdy, że Jezus mnie kocha, nie ze względu na to, co zrobiłem, ale pomimo tego, co zrobiłem. W 2018 roku, prawie 10 lat po wyjściu na wolność, Piotr opublikował swoją autobiografię ZCiemnościDoŚwiatła. Książka, która bez upiększeń opowiada o jego drodze od przestępczości do odkupienia, stała się bestsellerem w Polsce i została przetłumaczona na kilka języków. Napisałem tę książkę nie po to, by się wychwalać, wyjaśnił, ale by chwalić tego, który mnie odnalazł, kiedy byłem zgubiony. Każda strona to świadectwo, że nie istnieje taka ciemność, w którą światło Boże nie mogłoby przeniknąć. Dziś Piotr Gepard Stępniak kontynuuje swoją misję. W wieku 60 lat przemierza kraj, dzieląc się swoją historią, oferując nadzieję, udowadniając swoim życiem, że transformacja jest możliwa, niezależnie od tego, jak daleko ktoś myśli, że się znalazł. Człowiek, który kiedyś żył dla przemocy, dla przestępczości, dla siebie. Teraz żyje, by szerzyć miłość, odkupienie i przesłanie, że nigdy nie jest za późno na nowy początek. A ty, na jakim etapie swojej drogi jesteś? Może nigdy nie postawiłeś stopy w zakładzie karnym jak Piotr. Może twoje błędy nie są tak widoczne, ani tak dramatyczne.
Ale wszyscy nosimy w sobie swoje własne wewnętrzne więzienia, prawda? Każdy z nas ma obszary w swoim życiu, do których światło zdaje się nie docierać. To może być nałóg, który zniewala cię od lat. Złamana relacja, która wydaje się niemożliwa do naprawy. Marzenie, z którego rezygnowałeś. Wina, która cię wewnętrznie pożera. A gdybym ci powiedział, że Bóg właśnie teraz przemawia także do ciebie? Może przez ten tekst. Może przez ten cichy głos na dnie twojego serca, który szepcze, że istnieje nadzieja, że istnieje przebaczenie, że nowy początek jest możliwy. Historia Piotra przypomina nam o jednej potężnej prawdzie, że nasze upadki nie definiują naszej wartości, że nasze błędy nie określają naszego przeznaczenia, że nasze blizny, choć trwałe, mogą stać się świadectwem uzdrowienia. Pomyśl o tym przez chwilę. Jeśli Bóg mógł zmienić życie człowieka, który spędził 24 lata w więzieniu, który popełnił zbrodnie, za które wielu uznałoby go za niewybaczalnego, czego nie mógłby zrobić w twoim życiu? Prawda jest taka, że nigdy nie jest za późno, by zacząć od nowa. Nigdy nie jest za późno, by szukać przebaczenia. Nigdy nie jest za późno, by pojednać się z Bogiem, z innymi, z samym sobą. Bóg nigdy nie rezygnuje z nas. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów pozwolić Mu, by cię przemienił. Wiem, że historia Piotra nie jest wyjątkiem. Na całym świecie, w różnych okolicznościach, ludzie doświadczają głębokich przemian. Ludzie odkrywają, że łaska Boża jest większa niż jakikolwiek błąd, większa niż jakikolwiek upadek, większa niż jakiekolwiek więzienie, czy to z betonu, czy emocjonalne. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, jeśli poczułeś coś poruszyć się w tobie, słuchając drogi Piotra, zapraszam cię do napisania w komentarzach: Bóg nigdy ze mnie nie rezygnuje. Stwórzmy łańcuch nadziei i przemiany. Przypominajmy sobie nawzajem, że niezależnie od tego, gdzie jesteśmy, zawsze istnieje droga powrotu. Zawsze istnieje możliwość odkupienia. A jeśli wierzysz, że więcej ludzi powinno usłyszeć tę wiadomość o przemianie, zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał. Razem możemy szerzyć to światło, tę nadzieję. Bo na końcu to nie jest tylko historia Piotra. To historia nas wszystkich. To historia ludzkości, zagubionej, odnalezionej, odkupionej. Nigdy nie jest za późno. Nigdy nie jest niemożliwe. Bóg może cię dosięgnąć, gdziekolwiek jesteś. Pamiętaj zawsze, twoja historia wciąż jest pisana, a najlepszy rozdział może być tuż przed tobą. Skomentuj, jeśli spodobała ci się ta historia i chciałbyś więcej takich treści na naszym kanale. Do zobaczenia w kolejnym wideo i niech Bóg cię błogosławi.